Dobry wieczór, przyjaciele. Lato, słońce, a to oznacza, że już chce się zrzucić z siebie wszystkie te ubrania, skórzane płaszcze, wełniane skarpety, orenburgskie chusty puchowe. Chce się wystawić swoją twarz słońcu, swoje wysportowane ciało, żeby się opaliło, żeby na nowy rok przyjść na imprezę jako najprzystojniejszy. A dziś, na następne święto, na nowy rok, czy nie za wcześnie się przygotowywać, zapytacie? Trochę za wcześnie, trochę za wcześnie, zgadzam się. Ale przecież lato jeszcze trwa. Wciąż jest szansa zaskoczyć wszystkich na plaży, a ktoś może i w ogrodzie, ktoś na polu bawełny, przy zbiorze bawełny, komuś chce się popisać w stroju kąpielowym. Dlatego musimy pozbyć się całego zbędnego tłuszczu, zrezygnować z niego. W jaki sposób można to zrobić? W jaki sposób można błyskawicznie schudnąć? A więc, przyjaciele, dziś poznaliśmy nową, bardzo skuteczną metodę błyskawicznego odchudzania, która składa się z dwóch faz. Pierwsza faza to usunięcie obrzęków poprzez przywrócenie krążenia limfy. A druga to właśnie oddziaływanie na funkcjonowanie jelit. Jak wiemy, medycyna tradycyjna opiera się na dwóch swoich pomocnikach. Mówię o rosyjskiej medycynie, która jest największa i najpotężniejsza. Nie gardzimy też lekarzami i osiągnięciami innych cywilizacji, zarówno europejskiej, zachodniej, jak i chińskiej, ludowo-demokratycznej naszych przyjaciół. Również słuchamy ich wiedzy i rad. I oni, nawiasem mówiąc, w przeciwieństwie do naszych zachodnich kolegów, nie uzależniają nas od chemii różnymi sztuczkami i swoimi firmami farmaceutycznymi. Nasi przyjaciele Chińczycy proponują nam po prostu nacisnąć określone punkty, lekko połaskotać, powciskać różne części naszego ciała i w ten sposób uzyskać jakiś efekt. Tym również się zainteresowaliśmy. Nasi radzieccy, krajowi lekarze również wykazują tym zainteresowanie, stosują te metody i całkiem skutecznie jakby przenoszą osiągnięcia robotniczo-chłopskiej nauki średniowiecznej i chińskiej na bardziej nowoczesny grunt nauki krajowej, rosyjskiej. W ten sposób dziś dowiemy się razem z wami, jak możemy. Czy to wstęp nie jest za długi? Ile ono trwało? 3 minuty? A, w porządku.
No i jak myślicie, kto się na was patrzy? Co to za owad? Modliszka? Nie. Turkuć podjadek? Nie zgadliście. To jest woreczek żółciowy. Przewód żółciowy wspólny. Przewód wątrobowy, trzustka, dwunastnica. Poznajcie ich. Wszyscy mieszkają w waszym brzuchu i pracują niestrudzenie, nawet gdy śpicie, 24 godziny na dobę, bez dni wolnych. Wątrobę odkładamy na bok. Dziś nam się nie przyda, to nie jest piątek. A więc trzustka. Tutaj mamy śledzionkę. Śledzionki też teraz nie bierzemy pod uwagę. Tutaj właśnie widzicie dwunastnica. Niestety tutaj pęcherzyk żółciowy już został usunięty. Najwyraźniej kamicze zapalenie pęcherzyka żółciowego. Tutaj na wątrobie, a nie, na wątrobie został. Pęcherzyk żółciowy jest tutaj. A więc, przyjaciele, tutaj schematycznie, bardziej realistycznie przedstawiony jest na tym zdjęciu ten sam proces. Wszystko to znajduje się w okolicy prawego podżebrza. Nauczcie się też trochę terminów naukowych razem ze mną. To jest prawe podżebrze, czyli po prawej stronie, a okolica nadbrzusza jest tutaj. Jakby jego wątroba naprawdę była właśnie tutaj. Nie przyjmuje się. Więc do czego to wszystko zmierza? Wydawałoby się. Znając mechanizmy fizjologii, to jak działa nasz jelito, organizm, wątroba, trzustka, wydzielanie żółci, możemy regulować nasze trawienie. Jak już dziś Wam zasugerowałem, naszym pierwszym etapem jest redukcja wagi w błyskawicznym tempie. To usunięcie ogólnej opuchlizny dzięki poprawie krążenia limfy, usunięcie nadmiaru wody z organizmu. Człowiek składa się w 85% z wody. Gruby człowiek składa się w 185% z wody. Usuwamy 100% nadmiaru. Zostawiamy 85% są potrzebne. Tylko wysokiej jakości wody artezyjskie i mineralne. A więc druga część. Będziemy oddziaływać na nasze jelita, nasz żołądek za pomocą metod refleksyjnych. No cóż, przyjaciele, już widzę, że chcecie jak najszybciej przejść do ćwiczeń. Nie możecie się doczekać, ale zawsze nagle pojawiają się pilne sprawy.
Nagle okazało się, że trzeba iść do pracy. Znowu trzeba zarabiać pieniądze. Ale przyjaciele, żebyście zawsze mieli czas na wykonywanie ćwiczeń, jest alternatywa. To metoda pracy jako freelancer. I dzisiaj chcę Wam polecić bezpłatny masterclass z freelancingu z gwarantowanym zatrudnieniem. Opowiem Wam o Marii Lebiediewej. Ona zaczynała od zera na freelancie i teraz ma ponad 7 lat doświadczenia w edukacji online. Przez ostatnie 1,5 roku pracowała z setkami szkół online i pomogła im się rozwinąć. Ona również pomogła znaleźć pracę ponad 1000 uczniów na całym świecie i wspiera fundację charytatywną pomagającą osobom z autyzmem. Rynek edukacji online rośnie z każdym rokiem. W tym biznesie są miliardy dolarów i miliony uczniów. Ofert pracy jest coraz więcej, ale nie ma komu obsługiwać i konfigurować nowych szkół online. Jej celem jest nie tylko nauczyć tych, którzy chcą pracować zdalnie, ale także zapewnić im zlecenia i zatrudnić swoich uczniów. Razem z Marią będziecie mogli spłacić długi i pracować zdalnie w dogodnym dla siebie czasie. Opanować zawód, w którym konkurencja jest wielokrotnie mniejsza niż wśród copywriterów, specjalistów od social mediów czy targetologów, a ofert pracy jest wciąż więcej niż specjalistów. Zarejestruj się na masterclass, korzystając z linku w opisie tego filmu, aby dowiedzieć się więcej o zawodzie niezależnym od miejsca i czasu od Marii, która sama przeszła tę drogę. Każdy uczeń dostanie checklistę do pracy zdalnej. Link w opisie. Subskrybujcie. W naszej dwunastnicy znajduje się określony obszar, który nazywa się zwieracz Oddiego. Zwieracze, jak wielu z Was już wie, z literatury popularno-naukowej, z internetu, zwieracz to mięsień okrężny. W naszym organizmie występują różne zwieracze. Ten, który przyszedł Wam pierwszy na myśl, to właśnie on. Następny, na przykład. Wymienię kilka. Jest to właśnie zwieracz Oddiego. Potem mamy również zwieraczopodobne, różne odcinki w samych jelitach. To miejsce, gdzie jelito cienkie przechodzi w jelito grube, czyli zastawka krętniczo-kątnicza. To też coś podobnego. Jest zwieracz odźwiernika, zwieracz odźwiernikowy. To jest w miejscu, gdzie właśnie żołądek tutaj, żeby tutaj go nie rysować, żeby was nie rozpraszać, on przechodzi właśnie w dwunastnicę. Tam znajduje się nasz zwieracz odźwiernika. I właśnie tutaj, przyjaciele, dzieją się cudowne rzeczy. Zachodzą różnorodne reakcje chemiczne. Przemiana jednych składników w inne, białek w aminokwasy, tłuszczów w kwasy tłuszczowe.
Zobaczcie, co się dzieje. Trzustka ma dwie funkcje. Wewnątrzwydzielniczą, czyli hormonalną, oraz wydzielanie soków trzustkowych. Sekret to znaczy enzym. To nie znaczy, że ktoś coś przed wami ukrył. Sekret nie pochodzi tutaj od słowa tajemnica. Sekret pochodzi od słowa wydzielać. Sekretować to znaczy wytwarzać coś, w tym przypadku enzym. Tak samo może być hormon. To właśnie nazywa się funkcją wydzielniczą. A co wytwarza nasza trzustka? Jakie enzymy? Znacie trzy podstawowe rodzaje enzymów, a czwartym was zaskoczę. Pierwszy to enzym do rozkładania białek. Nazywa się proteaza. Zgadza się. Kto powiedział razem ze mną w komentarzach, stawia ptaszka. Następny enzym służy do rozkładania tłuszczów, tych waszych ulubionych, które lubicie jeść. Ale kiedy odkładają się na waszym ciele i się mnożą, patrzycie na nie z pogardą, na ten tłuszcz, chociaż zimą daje nam ciepło. Te enzymy to też prawidłowo lipazy. Kto odpowiedział poprawnie, stawia już drugi ptaszek plus w komentarzach. Dobrze mówicie. I trzeci rodzaj enzymów, też już wam znany. To enzymy, które rozkładają węglowodany. Amiloidazy. Prawidłowo. Wszystko się zgadza. A teraz czwarty, przyjaciele. Tutaj będzie dla was szok. Nie szok, raczej zaskoczenie. Będziecie zdziwieni. Trzeci rodzaj enzymów, a czwarty to... Kto wie? Napiszcie w komentarzach, zobaczymy, kto z was jest tutaj najmądrzejszy. Nikt nie wie? Dobrze, słuchajcie. Następny rodzaj enzymów to nukleazy. Co one robią? Rozkładają DNA i kwas rybonukleinowy wszystkiego, co jecie. Wyobrażacie sobie? Zjedliście na przykład, co zjecie? Kiełbasę. Myślicie, że kiełbasa ma DNA? Może tak, może nie. Zjedliście na przykład cebulę, czosnek. Żeby DNA czosnku nie przeniknęło do waszego organizmu, żebyście nie nabyli cech czosnku, żeby nie wymieszało się z waszymi genami, te właśnie enzymy rozkładają DNA czosnku i unikniecie takiego losu. Moglibyście stać się człowiekiem czosnkiem, na przykład Cipollino.
Unikniecie takiego losu i dzięki temu nie staniecie się człowiekiem czosnkiem, nie staniecie się Cipollino. Dzięki waszej trzustce, podziękujcie jej. A więc wszystkie te enzymy, co najciekawsze, nie mogą działać bez kwasów tłuszczowych, oj, bez aktywacji. Co konkretnie aktywuje enzymy, które będą trawić kwasy tłuszczowe? Żółć jest potrzebna. Znajduje się w pęcherzyku żółciowym i wątrobie. Ich wspólne przewody łączą się. Przewód wątrobowy, przewód pęcherzyka żółciowego. Tworzy się wspólny przewód żółciowy, którym żółć również chce dostać się do światła trzustki, dwunastnicy. Dobrze, kto mnie poprawił? Prawie popełniłem błąd. Dwunastnicy. I właśnie w tym miejscu, przyjaciele, dzieje się magia. Tutaj zaznaczymy to za pomocą okręgu. W tym miejscu otwierają się przewody trzustkowe. Otwierają się wspólne przewody żółciowe, gdzie wszystko to się aktywuje. Ale jak to się aktywuje? Skąd trzustka wie, że nadszedł czas, by wydzielać swoje enzymy? Przecież nie możecie jej rozkazywać. Nie mówicie przecież, no dobrze, trzustko, to twój czas. Tak nie mówicie. Nawet jeśli to powiecie, ona was nie posłucha. Trzustka słucha się tylko trzech rzeczy. Po pierwsze, to mózg. Mózg widzi jedzenie, oczy widzą jedzenie. Mózg rozumie, że to jedzenie jest wystarczająco smaczne. I zaczyna się mózgowa faza wydzielania trzustki. Ona zaczyna wytwarzać swój sok. Czyli wszystkie te enzymy, które rozłożą DNA czosnku, które rozłożą tłuszcz, który potem się u was odłoży, które będą rozkładać białko, które potem wykorzystacie do treningów i wzrostu mięśni, oraz węglowodany, które również potem zamienią się w tłuszcz, jeśli nie wykorzystacie ich jako energii. Albo do pracy umysłowej. Do tego też potrzebne są cukry i węglowodany. A więc, przyjaciele, pierwsza część to mózg. Mózg wysłał sygnał właśnie tutaj. Jak Pawłow szkolił psy. Pokazuje jedzenie, dzwoni dzwonek, ślina leci, żółć kapie. Potem nie pokazuje jedzenia, tylko dzwoni dzwonek, a żółć i tak kapie. Nauka. Kolejną fazą, drodzy przyjaciele, jest faza żołądkowa. W odpowiedzi na rozciągnięcie waszego żołądka, kiedy napchaliście brzuch jedzeniem, żołądek się rozciągnął, a w odpowiedzi na to trzustka również wydzieliła swoje enzymy.
I trzecie, najważniejsze, to już kiedy wasze jedzenie trafia do dwunastnicy, tak zwana faza jelitowa, wtedy również następuje trzecie wydzielanie. Widzicie, trzustka zadziałała u was 3 razy. A więc dzięki temu, że to wszystko wiemy, dzięki temu, że rozumiemy mechanizm, teraz możemy zastosować starożytne metody naszych chińskich partnerów, naszych azjatyckich towarzyszy, którzy proponują nam poprawę pracy naszego trawienia, sprawić, by nasze jelita również uważają za dość ważny organ w naszym organizmie. I zgadzamy się z nimi. To jest oddziaływanie na projekcję tego właśnie zwieracza Oddiego, na tę część. Nie będziemy teraz naciskać na trzustkę, będziemy naciskać właśnie na projekcję naszego zwieracza Oddiego. To właśnie to miejsce. Widzicie? Gdzie tu jest przód, a gdzie tył? To jest to miejsce. Tutaj uchodzą przewody. Tu jest przewód trzustkowy, a tutaj powinien być jeszcze przewód pęcherzyka żółciowego. Tutaj artysta go nie dorysował. O, ja wam dorysowałem. Kiedy nasz zwieracz Oddiego traci zdolność do napięcia się w odpowiednim momencie, a potem rozluźnienia się we właściwym czasie, pojawiają się u nas różne zaburzenia w wydzielaniu enzymów, które mają to wszystko rozkładać, nie pozwalać na nadmierne odkładanie się tłuszczu i sprawiać, żeby nasze mięśnie rozwijały się prawidłowo, bicepsy rosły, a tricepsy się nie rwały. Jasne? Francuski wycisk, żeby podczas jego wykonywania nie zerwać żadnego tricepsa. Tutaj, na ten punkt, naciskajcie regularnie. A więc, przyjaciele, jak znaleźć to miejsce? Centralna linia naszego ciała. Tutaj. To wszyscy rozumieją. Wszyscy mogą to znaleźć. Nawet jeśli w dzieciństwie złamaliście nos i jest krzywy, nie jest na środku, to i tak rozumiecie, gdzie jest środek. Mniej więcej w połowie między oczami. A tutaj już macie wyrostek mieczykowaty. Prowadzimy linię środkową w ten sposób od wyrostka mieczykowatego do spojenia łonowego. Teraz drugi punkt. Tutaj patrzcie, jak znaleźć. Albo prowadzimy taką samą linię równoległą do pierwszej, czyli prostopadle do powierzchni ziemi matki. To prowadzimy w dół tutaj. Matka Ziemia, biała brzoza.
Tutaj, przy przecięciu tej drugiej linii, która jest środkiem obojczyka i dolnego żebra, to będzie mniej więcej rzut pęcherzyka żółciowego. Nie naciskajcie tam. Mogą tam być ukryte kamienie. Jak je ruszycie, zacznie się zabawa. Nie dotykamy. Teraz tutaj, w tym miejscu, powstał wam taki kawałek. Teraz waszym zadaniem jest... Ta linia była tutaj, na środku obojczyka, właśnie tutaj. Ale w niektórych przypadkach brodawkę też można wykorzystać, ale to zależy od tego, kto gdzie ma, w jakiej pozycji, więc też nie będziemy jej używać jako punktu odniesienia. Jeśli u kogoś pod warstwą tkanki podskórnej tłuszczowej wyczuwalny jest mięsień prosty brzucha, można go użyć jako punkt odniesienia. I teraz dalej będzie trudniej. Jak wam to wytłumaczyć? Tutaj mamy... Zróbmy tak, jeszcze raz. Między tymi dwiema liniami poprowadzimy jeszcze jedną linię. To znaczy, tutaj jest linia środka obojczyka, tutaj jest linia środkowa, a teraz linia dokładnie po środku między nimi. Narysujcie, jak potraficie, na sobie. Kto narysował, niech wyśle komentarz raz. Opublikujemy też wasze zdjęcie w tym samym odcinku. A więc pomiędzy tymi liniami poprowadźcie jeszcze jedną linię w ten sposób. A więc wzdłuż tej trzeciej linii teraz znowu znajdujecie dolną krawędź swojego żebra. Tutaj. I od tej dolnej krawędzi żebra przykładacie dwa palce, wskazujący i środkowy. I wzdłuż dolnej krawędzi środkowego palca właśnie będzie projekcja. To nie jest dokładnie punkt wielkości szpilki czy igły. To dość duża strefa. Mniej więcej ma taki sam rozmiar jak moneta pięciorublowa. Właśnie taka będzie. Około taka strefa. Widzieliście gdzieś pięciorublówki? My takie mamy. Jak korek. Jeśli położyć korek od butelki na torach i przejedzie po nim pociąg, to będzie mniej więcej tego samego rozmiaru. I naciśnijcie właśnie to miejsce, a wtedy będziecie mieli projekcję tego zwieracza. Teraz co mamy zrobić? Jak oddziaływać na ten punkt? Patrzcie. Pierwsze co robimy, naciskamy tutaj.
Można od razu obiema rękami. Robimy wdech, a przy wydechu naciskamy. Jeszcze raz robimy wdech, a przy wydechu naciskamy. Naciskacie delikatnie, łagodnie, jakby to był kot. Kota przecież nie głaszczecie mocno, bo wtedy was mocno ugryzie. Tak samo, jakbyście naciskali na kota mniej więcej z taką siłą, żeby was nie ugryzł. Właśnie przy wydechu wasz brzuch trochę się wciąga i razem z brzuchem znowu naciskacie. I tak robicie. Wdech, wydech, wdech, wydech. Za każdym razem staracie się coraz głębiej, głębiej zanurzyć swoje palce, ale delikatnie, łagodnie, ostrożnie. Wykonujecie takich ruchów od 5 do 10. Kiedy poczujecie niewielki opór, zatrzymajcie się i teraz, nie wyjmując palców, zaczynacie obracać je w ten sposób zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Nieważne. Teraz będzie. Zastanowicie się, czy tarcza zegara ma być skierowana do mnie, czy ode mnie. Nieważne, bo potem ruch będzie w drugą stronę. Dlatego najpierw robicie zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Również przy każdym wydechu. Robicie wydech, obracacie. Przy wdechu nie pozwalacie rękom wrócić z powrotem, trzymacie je. Robicie wydech, obracacie. Robicie wydech, obracacie. 5, 10 takich ruchów. Teraz rozluźnijcie się i w drugą stronę. Wdech, wydech, obrót, wdech, wydech, obrót. 10 powtórzeń w przeciwnym kierunku. W ten sposób oddziałujemy na te okrężne włókna, które otaczają tę część naszej dwunastnicy, rozluźniając ją. A więc, przyjaciele, jeśli podczas tego bardzo często możecie usłyszeć takie bulgotanie, jakby coś wpadło do stawu z wysokości. Bulgot. Właśnie tak, bulgot. To jest opróżnianie pęcherzyka żółciowego, wydzielanie żółci. To jest normalne, nie ma w tym nic strasznego. To często się zdarza przy oddziaływaniu właśnie na ten obszar, zwłaszcza jeśli był tam zastój żółci. To dobrze. A więc, przyjaciele, w ten sposób poprawiliśmy pracę naszego przewodu pokarmowego i teraz nasz tłuszcz będzie szybko znikał, zamieniał się w cząsteczki, a potem w atomy. I te atomy będą już budować silne mięśnie. Taka właśnie transformacja tłuszczu w mięśnie nastąpiła. Ale to jeszcze nie wszystko. Musimy jeszcze zlikwidować obrzęk.
Teorii będzie tu minimum, tylko praktyka, bo już dużo zostało powiedziane. Nie będę niczego tłumaczył. Po prostu patrzcie. Tu są lewy i prawy mały mięsień piersiowy. Potrzebujemy lewego małego mięśnia piersiowego, jego projekcji, on jest pod dużym. Bierzecie piłeczkę, kładziecie ją tutaj, między ścianą a tym mięśniem i ruchami posuwisto-zwrotnymi w prawo i w lewo opracowujecie ten mięsień, znajdujecie bolesny punkt i na nim się zatrzymujecie. Żeby schudnąć, potrzebna jest właśnie lewa. Dlaczego lewa? Ponieważ przewody układu limfatycznego zbierają limfę z całego ciała, z wyjątkiem szyi i głowy, pod lewy mięsień piersiowy. Pracujecie nad nią dość dokładnie przez kilka dni, usuwacie wszystkie bolesne punkty właśnie tutaj. Możecie również pracować nad tym rękami. Rękami wyjdzie to gorzej niż piłeczką, ponieważ trzeba to robić dość długo. Ten obszar należy opracowywać minimum 5 minut. Jeśli natomiast pojawiła się u Was chęć usunięcia obrzęku z twarzy lub głowy, to robicie to samo po prawej stronie. Właśnie tutaj. I również opracowujecie tutaj po prawej stronie, jeśli chcecie schudnąć nie tylko na całym ciele, ale także na twarzy. Jeśli potrzebujecie zmniejszyć objętość twarzy, to ograniczcie się do prawej strony. Jeśli chcecie zachować dość pełną, zaokrągloną twarz, ale musicie zmniejszyć rozmiar tułowia, wystarczy lewa strona. No cóż, przyjaciele, już trochę podjedliśmy. Film jest długi, więc zdążyliśmy już zjeść i pierwsze, i drugie danie, i kompot. W każdym razie uprawiajcie sport, pomagajcie rodzicom. Do następnych odcinków.